Let's go.
Of course. Siema, tu. Siema, tu. No nie wtrącaj mi się.
No przecież utrącić się musiałem, bo jak to tak Henia nie wpuścić na scenę? Bez mojego komentarza to by to było jak z teleturnieju bez pytań.
Tu Rozkmina Dnia. Siadajcie wygodnie, zapnijcie rozkminowe pasy i szykujcie kciuki do komentowania. Startujemy z nowym sezonem i od razu lecimy z grubą rozkminą. Dziś rozkmina, która dzieli ludzi bardziej niż pogoda w Polsce. Team Ranny Ptaszek czy Team Nocny Marek?
No i mamy klasyczny dylemat. Czy jesteś tym wesołym porannym skowronkiem, który wstaje, kiedy kogut jeszcze chrapie, czy raczej nocnym Markiem, który uważa, że najlepsze pomysły przychodzą do głowy po północy? Henio mówi tak, ja to jestem team, kiedy mi się podoba, czyli czasem skowronek, czasem sowa, a czasem po prostu leniwy kot na kanapie.
Ja też jestem z unikalnego gatunku, taka hybryda. Wstaję wcześniej, chodzę późno spać, a wyśpię się dopiero po śmierci.
Taki model 24/7 z przymrużeniem oka. Henio to szanuje, bo to jak mieć supermoc bycia zmęczonym, ale jednocześnie nigdy nie przegapiać żadnej zabawy. Także witamy w klubie tych, którzy uważają, że sen to czasem luksus, a dobry humor można mieć nawet na niedoborze snu. Ja się piszę na ten klub i jedziemy dalej.
Dobra, teraz wy piszcie w komentarzach, kiedy wasz mózg działa najlepiej. O 6 rano czy o 2 w nocy. Najlepsze komentarze oczywiście lecą na nasz PasekSławy w kolejnym odcinku. Cześć!
No dokładnie, dawajcie znać, kiedy wasz mózg odpala fajerwerki. Do zobaczenia, dzięki za jazdę i bawcie się dobrze, niezależnie od godziny.